Szanowni Państwo, dziś trzynastego grudnia, to już trzydzieści pięć lat od tamtych wydarzeń, kiedy odczytywano tutaj listę poległych, to uświadomiłem sobie, że nawet ten najmłodszy z nich przekroczyłby dziś już pięćdziesiątkę, gdyby żył, bo miał siedemnaście lat w osiemdziesiątym drugim roku. Dziś miałby już więcej niż pięćdziesiąt. To naprawdę ogromny szmat czasu. I trzeba zapytać, dlaczego ciągle pamiętamy, dlaczego ciągle czcimy tą rocznicę, mimo że to przecież rocznica wydarzenia tragicznego, wydarzenia, które w polskiej historii zapisało się czarnymi, najgorszymi zgłoskami. Otóż po pierwsze, pamięć jest ważna. Pamięć buduje wspólnotę. Bez pamięci nie ma wspólnoty, a więc nie ma narodu. Pamięć jest ważna w różnych wymiarach, ale dla nas Polaków szczególnie ważny jest ten wymiar wolności. Tamte dni to był moment, w którym komunizm, komunizm już całkowicie skompromitowany i konający, wrócił, można powiedzieć, do swoich korzeni, bo zaczął w czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym roku od rządów w istocie bezpośrednio okupacyjnych. A stan wojenny to był oczywiście w innych już okolicznościach, znacznie łagodniejszych, powrót do okupacji, do czegoś, co można nazwać wewnętrzną okupacją. Okupacją przy pomocy sił własnych. I pamięć o tym wydarzeniu musi trwać w narodzie, bo musi także trwać pamięć o tym, co działo się w Polsce między czterdziestym czwartym a osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Musimy to pamiętać. Musimy pamiętać to straszne doświadczenie i musimy ciągle przekonywać tych, a wciąż ich jest dużo, którzy nie do końca, a czasem zupełnie nie uświadamiają sobie, z czym wtedy mieliśmy do czynienia. Czym był komunizm, czym była kolonialna, a później zbliżona do protektoratu zależność od Związku Sowieckiego, czym był ustrój, który gwałcił nie tylko wolność, ale wszelkie prawa, prawa pracownicze, prawa związane z ludzką inicjatywą, czy prawo po prostu do zwykłego życia, takiego życia, w którym kupno chleba czy mięsa nie jest problemem.
Bo zdeptane zostało wtedy naprawdę wszystko. A przy końcu, można powiedzieć, doszło to już do sytuacji zupełnie krańcowej. Starsi z nas pamiętają kartki, pamiętają system prawdziwie wojenny. I jeszcze raz powtórzę, ciągle w Polsce są ludzie, którzy tego wszystkiego nie chcą przyjąć do wiadomości. I musimy ich przekonywać. Musimy ciągle pamiętać dla siebie, ale musimy pamiętać także dla nich i musimy pamiętać dla młodszych pokoleń, także tych najmłodszych, żeby one nie zapomniały, żeby nie dały się oszukać, żeby wiedziały, co Polskę spotkało w trakcie drugiej wojny światowej i po drugiej wojnie światowej, by wiedziały, że zawsze przed takim biegiem historii musimy się bronić. Ale wymiar tych dzisiejszych obchodów i tego dzisiejszego dnia jest także inny, całkiem współczesny. Mamy dzisiaj bowiem do czynienia w Polsce z wielką, pozytywną zmianą. Mamy rząd dobrej zmiany, rząd Beaty Szydło. Mamy uparte dążenie do tego, by Polska się zmieniła, by stała się nieporównanie bardziej niż przedtem sprawiedliwa, by cały ten oszukańczy mechanizm rozdziałów dóbr między uprzywilejowanych został złamany. I chodzi zarówno o dobra materialne, jak i o dobra innego rodzaju. Bo wszystko to, co działo się w ciągu ostatnich dwudziestu kilku lat, to było coś wielce, wysoce niesprawiedliwego i szkodliwego. Szkodliwego teraz, szkodliwego wtedy, przed kilkunastu czy dwudziestu laty i szkodliwego na przyszłość. I chcemy to zmienić. Ale ta zmiana napotyka na opór. Można powiedzieć, napotyka na wściekły opór. Czyj? Tych, którzy tracą. Bo ogromna większość społeczeństwa była przez ten system w ten czy inny sposób oprymowana. Traciła swoje szanse, miała mniej niż mogła mieć. Była traktowana niesprawiedliwie, bardzo często pogardliwie. No ale byli i są tacy, którzy mieli się w tym systemie znakomicie. Na ogół, chociaż oczywiście nie bez licznych wyjątków, wywodzili swoją pozycję i wywodzą ją dalej z poprzedniego systemu. I to oni dzisiaj próbują zanurzyć Polskę, polskie społeczeństwo, Polaków W sferze, we mgle absurdu, kompletnego absurdu. Próbują porównywać obecne rządy do tamtych. Próbują porównywać porządkowanie Polski do stanu wojennego. Próbują porównywać kraj, w którym jest być może najwięcej ze wszystkich państw Europy wolności, z tamtym państwem, państwem, gdzie niewola, można powiedzieć, wróciła trzynastego grudnia w całej pełni. I my musimy o tym absurdzie mówić, musimy go odrzucać i musimy go rozumieć, bo on ma różne funkcje. Ma tych naiwnych wprowadzić w błąd, ale ma też dokonać czegoś innego. Ma wprowadzić w ludzką świadomość takie poczucie swego rodzaju zbanalizowania stanu wojennego, komunizmu, no bo skoro wtedy było w zasadzie podobnie jak teraz, no to w takim razie w gruncie rzeczy nic takiego strasznego się nie działo. Już tutaj nasz ojciec, który nas prowadzi, który jest z nami, ojciec Zdzisław, już od lat powiedział o tych, którzy mówili o kulturalnym wprowadzaniu stanu wojennego. To jest właśnie ten mechanizm, ten proces. Nie wolno nam się na to zgodzić. Musimy przeciwko temu protestować. Musimy o tym mówić. Musimy o tym przekonywać innych. Musimy wiedzieć, po co to wszystko jest robione. Po co to całe szaleństwo, po co to gigantyczne oszustwo, po co to nieustanne opluwanie, obrażanie każdego dnia w mediach, na ulicy, nawet w gmachu Sejmu. To jest właśnie po to. Po to, by ludzi odciągnąć, przekonać do tego, że dobra zmiana nie jest dobrą zmianą, że to, co jest robione dla nich, nie jest robione dla nich, tylko dla jakichś dziwnych celów, ku jakiejś dyktaturze, do której rzekomo dążymy. A więc pamiętajmy, ten dzisiejszy dzień, to dzisiejsze spotkanie to wspomnienia, to pamięć, ale to także współczesność. To także walka o to, by droga ku dobrej zmianie, by droga ku lepszej, sprawiedliwszej Polsce była drogą ciągle otwartą, byśmy mogli po niej iść i dojść do ostatecznego zwycięstwa. A częścią tego zwycięstwa będzie przynajmniej moralne, a w niektórych wypadkach także i karne rozliczenie tych, którzy kiedyś dopuszczali się na Polakach zbrodni. Jeżeli się będziemy mobilizować, jeżeli będziemy potrafili mówić nie tylko Przy urnie wyborczej, ale także na co dzień, także w tych momentach uroczystych, takich jak ten dzisiejszy, o tym, jaka naprawdę jest Polska i o co w Polsce naprawdę chodzi, to jestem przekonany, jestem pewien, że zwyciężymy i zwyciężymy.